Hejka! Witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzimy z reakcją na zestaw maty. Byłam przed chwilą w Maku i kupiłam zestaw maty, żeby zobaczyć, jak smakuje, bo teraz wszyscy polecają i pokazują na TikToku zestaw maty, więc ja nie mogłam tego przegapić. I tutaj wam pokażę moją reakcję, jak to smakuje, jak ja uważam, że to jest dobre. Tutaj mam maczę. Jeśli odcinek wam się spodobał, no to pamiętajcie o zostawieniu łapeczek w górę, żeby było takich odcinków więcej. I subskrypcję w moim kanale, która się pojawi tutaj, i też zapraszam na mojego nowego Instagrama. Tam będę dużo pokazywać jeszcze, dużo zdjęć, dlatego zapraszam. No a co? A my przechodzimy do spróbowania <laughs> maczy. Pierwsze co tutaj jest, to są fryteczki. Frytki to chyba są takie normalne, ale spróbuję. No takie normalne frytki z McDonalda. Ja powiem, że ja nie przepadam za McDonaldem i w ogóle nigdy nie chodzę do McDonalda, ale no, czasami można spróbować. Frytki to takie normalne, o, tu mi się nawet wysypały. Mamy ketchupik i mamy burgerka. Tak tutaj widzicie, zapakowany. Ja w ogóle nigdy nie jem burgerów. Chyba to będzie mój <laughs> pierwszy raz, kiedy spróbuję burgera, bo jeszcze nie jadłam nigdy. O, dobra. Jeszcze cieplutki. Aha, dobra. O. Dobra, on jest cały z serem. Tutaj ma mięso, ketchup. Dobra, spróbujemy. Powiem, że to jest mój pierwszy raz, kiedy jem burgera z Maka, bo jadłam takiego zwykłego burgera z restauracji, ale nigdy takiego i to będzie mój pierwszy raz, kiedy spróbuję takiego burgera. Powiem wam, że no nie jest zły. To jest mój pierwszy burger, który takiego jem z Maka i powiem wam, że nie jest on zły. Mi nawet smakuje. <laughs> Chociaż to jest dziwne, że mi smakuje burger, bo naprawdę ja jestem przeciwniczką tak naprawdę Maka trochę. I teraz przechodzimy do maczy. Powiem, że tego się najbardziej boję, bo serio, bo dużo słyszałam opinii o tym, że to jest takie słabe, że to jest niedobre. Okej. To jest takie zielone, ja nie chcę wam tutaj, żeby mi się nie wylało. Czekajcie, może jakoś tak. O, to jest takie jakby trochę zielone. O, tak się prezentuje, zielone. I zobaczymy, tu jest z lodem. Wiecie, jak mi to przypomina? Jakby tu był jakiś szpinak. Szpinak z mlekiem. <laughs> Tak mi to przypomina, ale zobaczymy. O, rurki, tak jak słyszałam, właśnie są eko. To jest akurat dobre. Boże, to jest dziwne, powiem wam. To jest takie zielone.
To jest taka mleko z... Czekajcie. Jakbym piła coś takiego trochę jak mleko samo. To jest coś takiego, jakbym piła zwykłe samo mleko. No jakbym piła po prostu zwykłe mleko, tak mi to smakuje. Ale powiem, że nie jest złe. Dużo słyszałam o tym, że to jest niedobre, że to jest takie mdłe. A to nie jest tak naprawdę mdłe. Dobre to jest. Nawet dobre to jest. Smakuje mi nawet ten zestaw maty. Dużo ludzi mówiło, że to jest obrzydliwe, to jest niedobre i nie poleca, ale mi naprawdę tak naprawdę to smakuje. Pierwszy raz mi to tak naprawdę smakuje. Matcha jest dobra, dlatego polecam matchę. A teraz, kochani, reakcja Antona na matchę. Nie, nie, nie nabył się, ale chyba mu smakuje. Chyba mu smakuje. Smakuje mu. Antonek, smakuje ci? Dobre? Dobre? Zobaczcie, kochani, co on robi. Nie dałam mu spróbować, ale on wszystko by chciał, ale chyba ładnie pachnie, więc mu smakuje. Kochani, Antonowi matcha chyba bardzo ładnie pachnie, więc Anton jest w tym zapachu zakochany i mu się bardzo podoba i chce ją jeść. A! Więc Antosiek! Tak, Antosiowi smakuje, Antosiowi smakuje. Pieskowi smakuje. O! Antosiek. No, więc tak. O matko, Antoś, to jest pies morderca. To jest pies morderca. Morderca gości. <laughs> Popatrzcie jego minę. Gryzie mi sznureczki. Jeszcze, kochani, zapomniałam wam pokazać, że do tego zestawu maty dostałam naklejki i tu jest matczak, latte, potrójny cheeseburger, zestaw maty, edycja limitowana. No, takie naklejeczki dostałam. Ja już kończę ten odcinek. Naprawdę wiem, że to taki dzisiejszy krótki odcinek, ale mam nadzieję, że wam się spodobał i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Pa!